Siema, jestem Miłosz. Y, Dzisiaj będzie film z mojej kolekcji e, muszelek. Dzi- e, Teraz e, wam e, nie będę e, wyjaśniał, bo starałem się nagrać film z wyjaśnianiem każdej muszelki. No i to mi zajęło strasznie długo, no to no to teraz wam po prostu będę pokazywać. Taka, tak, taka, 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 tak, taka rozgwiazda, y, taka, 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 taka. Albo nie, te, które już mówiłem, wkładam z powrotem. Albo nie, później sobie to włożę. No to tu sobie je poskładam. Taka, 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 taka. Y, Napiszcie, czy yy, mam dużo tych muszelek i, i czy bardziej y, wam się podobają te takie muszelki, takie zakręcone, czy bardziej takie? Taka, <coughs> taka, taka, taka. Im więcej mi dacie łapek w górę, tym więcej mi dacie syropu. Wiem, że mam syrop, ale im mi dacie więcej łapek w górę, tym mi dacie więcej syropu. No to, bo jestem chory. Taka, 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 taka. Dzisiaj mogą być, mogą być, może być jeden film, mogą być dwa, a mogą być nawet trzy. No to y, głosujcie na to w komentarzach.
Yy, albo nie, lepiej, bo ja mam tylko pięciu tych widzów. No to nie wiem, jak to... No to, yy, no to zagłosujcie, znaczy sześciu widzów. No to zagłosujcie yy, na ile będzie głosów na jeden film, ile będzie głosów na dwa filmy. No to taka, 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 taka. W ogóle ja mam bardzo dużo takich. Właściwie to mam prawie wszystkie takie. Taka, taka, taka. O, ta jest akurat z Ukrainy. Bo te po... O, ta też jest z Ukrainy. Ta jest z Ukrainy. W ogóle te muszelki dostałem od cioci. Yy, no to jedne były z Chorwacji, a inne były z Ukrainy. Taka, taka, taka. Te też są z Ukrainy, o takie. Taka, taka, taka. Dzisiaj może być film z plakatów. Co to jest? Dzisiaj może być film z plakatów, y, y, plakatów piłkarskich z jednym mega dodatkiem, czyli takim mega dużym plakatem. Takim plakatem X X L. Taka, taka. Chyba, że... Chyba, że będą karty. Woli... Napiszcie też, czy wolicie... Yy, chwilę, ja już sam zapomniałem. Czy wolicie jeden film, czy dwa filmy? I czy wolicie, żeby w tych filmie albo w filmach były oba z... Jeden albo oba z kartami, czy jeden albo oba z plakatami. Taka, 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 taka. Wyobraźcie sobie, ile mi zajmie sprząt wkładanie tych muszelek do tego, do tego i do tego. Taka, taka.
<coughs> Taka. Nie no, ja w sumie nie wiem, czy jutro... Nie no, jutro akurat pójdę do szkoły. To może się spotkamy z kim... Może się w końcu spotkam z kimś. Bo ja na razie siedzę sam w domu i nikogo nie widzę. Taka. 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 Ta też jest z Ukrainy. Taka. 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 Gdybym ja wyjaśniał te wszystkie muszelki, to by ten film trwałby dwadzieścia dwie minuty. Taka, taka, albo więcej. Chyba więcej. Taka, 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 taka i taka. No to mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, żebym dostał syrop, a jak ktoś mi da łapkę w górę, to wtedy, to wtedy, yy, to wtedy ja wyjdę na pole i się bardziej rozchoruję. No to jak ktoś mi da łapkę w dół, to ja się jeszcze bardziej rozchoruję, bo wtedy wyjdę na pole. No to, no to do zobaczenia. Może się jeszcze dzisiaj spotkamy. Oczywiście, oczywiście na, oczywiście jak ja będę nagrywać, bo nigdzie indziej się nie spotkamy, bo chory jestem. No to na razie życzę wam miłego dnia. Jak jesteście chory, to ja też wam dam syrop. No to na razie. Pa.